Zanim przejdziemy dalej, proszę, daj kciuka w górę, jeśli podoba Ci się to, co robimy. Zasubskrybuj nasz kanał. Przycisk znajdziesz pod filmem. Wciśnij dzwoneczek, by być na bieżąco. Udostępnij dalej, byśmy mogli dotrzeć z tym przesłaniem na cały świat.
Bądźcie bezbronni w ten weekend i pozwól Bogu cię dotknąć.
Be vulnerable this weekend and let God touch you. I mean, wouldn't that be terrible to have a child and you can never touch that child?
Czy to by nie było straszne mieć dziecko i nigdy go nie dotknąć, prawda? Julio, macie swoje dziecko nie tak dawno się urodziło.
Right, Julia? You guys had your child not that long ago.
Czy możecie sobie wyobrazić, że możecie zabrać je do domu, ale nie możecie je dotykać, nie możecie się z nim bawić?
Can you imagine? You can take him home, but you can't touch him. You can't play with him. You could look at him. You can acknowledge he's your son.
Możecie na niego spojrzeć, możesz przyznać, że to twój syn, możesz poznać go, możesz przyznać się do wszystkiego, co posiada, ale nie możesz wywołać w stosunku do niego żadnej emocjonalnej reakcji.
You can acknowledge his name. You can acknowledge all he owns, but you cannot have any emotional reaction with him.
Czy możesz sobie wyobrazić, jak okropnie sterylny to związek?
Can you imagine what a terrible, sterile relationship? And that's where many people are in the body of Christ.
I właśnie tak znajduje się wiele osób w ciele Chrystusa. Wiele ludzi w ciele Chrystusa utknęło w tym miejscu, gdzie tak naprawdę nie pozwolili, aby Duch Boży ich uwolnił.
Many people in the body of Christ are stuck in that place where they've never really let the Spirit of God, the tangible presence and power of God often changes apathy.
Dotyk obecności i mocy Boga sprawia, że Słowo Boże zaczyna ożywać. Myślę, że to namacalna obecność i moc Boga często zmienia apatię, dosłownie zatrzyma apatię w waszym życiu duchowym.
It will literally stop apathy in your spiritual life. One touch of the presence of God.
Jedno dotknięcie obecności Boga przełamie tego ducha apatii.
One touch of the presence of God will break that spirit of apathy. And we could tell you by the hundreds and hundreds and hundreds of times where the Spirit of God has touched people and, and ministered to them literally from one end of this country all the way to the other, all the way around the world.
I możemy wam powiedzieć setki, setki razy, gdzie Duch Boży dotknął i służył im dosłownie z jednego końca kraju na drugi dookoła świata.
We went to Hawaii.
Pojechaliśmy na Hawaje i usługiwaliśmy na Hawajach w październiku
We ministered in Hawaii in October.
i służyliśmy w pięćdziesięciu siedmiu kościołach tylko w zeszłym roku.
And we ministered in fifty-seven churches last year alone. fifty-seven churches, literally all over the, the country.
pięćdziesięciu siedmiu kościołów dosłownie. W całym kraju i jednym z miejscem, do którego udaliśmy się, to Hawaje.
And one of the places we went was Hawaii. And in that service, all these Hawaiian people, we ended up laying hands on everybody, prophesied over most of the church.
Podczas tego nabożeństwa wszyscy ci Hawajczycy, którym usługiwaliśmy, kładliśmy na nich ręce, na wszystkich, a oni prorokowali.
Everybody was laid out under the power all over the place.
Większość kościoła, wszyscy byli pod wpływem wszędzie. Nie miałem pojęcia, jak na jednego faceta położyłem ręce.
I had no idea. The one guy I went and I laid hands on, I said, brother, come over here.
Bracie, podejdź tutaj.
He said, no, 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 I'm a, I'm a guest.
Powiedział, nie, nie ja tu jestem tylko gościem.
I said, great, you just stand right here.
Świetnie, stój tutaj i podnieś tylko ręce.
And so I just said, lift your hands.
Więc kiedy podniósł ręce, nagle upadł pod mocą Bożą.
And so when he lifted his hands, all of a sudden, whew, he fell under the power, and the usher never caught him.
Łapacz nie zdążył go złapać i upadł na ziemię.
But he hit the ground.
Nie miałem pojęcia, że był narkomanem naćpanym, który wszedł na spotkanie.
I had no idea he was a drug addict that was high, that just wandered into the meeting.
Przyszedł ktoś i Bóg go otrzeźwił.
Come on, somebody. And God sobered him up.
Narodził się na nowo i został napełniony Duchem Świętym dwa
He got born again and filled with the Holy Ghost. Not through what was said, but just through the tangible presence of God.
I nie przez to, co zostało powiedziane, ale przez namacalną obecność Boga.
And he's been a part of that church since we left.
On jest teraz częścią Kościoła.
Amen.
Amen?
Come on, somebody. Amen. So tangible presence and power of God will bring soulish deliverance to past issues unresolved.
Więc namacalna obecność mocy Bożej przyniesie wybawienie do nierozwiązanych problemów z przeszłości.
I'll say that again.
Powiem jeszcze raz, namacalna obecność i moc Boża przyniosą duchowe wyzwolenie.
Tangible presence and power of God will bring soulish deliverance Soulish deliverance of past issues left unresolved.
Wyzwolenie z nierozwiązanych problemów z przeszłości.
Many people have issues that have never been challenged by the Spirit of God.
Wielu ludzi ma problemy, których Duch Boży nigdy nie kwestionował.
They've made Jesus Lord.
Uczynili Jezusa Panem, zostali ochrzczeni w Duchu Świętym, byli częścią Kościoła, chwalili Boga, piszą w swoich Bibliach, ale nigdy nie pozwalają, aby niektóre z tych przeszłych problemów zostały naprawdę rozwiązane, a obecność Boża mogłaby w kilka sekund doprowadzić sprawę do końca i z głowy po prostu przynieść wolność.
They've been baptized in the Holy Spirit. They've been a part of church. They shout the praises of God. They write in their Bibles, but they never let some of those past issues really get resolved. And the presence of God can bring that thing to a head in a matter of seconds and just bring freedom. Come on, amen.
Amen.